Na przełomie sierpnia i września tego roku Fundacja Sąsiedzi wyda moją kolejną książkę zatytułowaną Ukraińskie fascynacje. Jak wskazuje tytuł, będzie to opowieść o Ukrainie. Opowieść o polskich śladach na tych terenach, o zdarzeniach z bliższej i dalszej przeszłości, o ludziach, o ciekawostkach. Ale w tej opowieści poprowadzę Państwa na Ukrainę, jakiej myślę nie znacie. Powędrujemy daleko za Dniepr, za tę potężną ukraińską rzekę. Wybierzemy się też za inną wielką ukraińską rzekę, jaką jest Dniestr, a historie, które opowiem, będą rozgrywały się w dalekiej Odessie. Zajrzymy na tereny Besarabii, wybierzemy się do ukraińskiej Wenecji, do miasteczka, które Ukraińcy nazywają miasteczkiem na Erikach. Powędrujemy też dziwnym szlakiem Hasydów, zajrzymy na święto żydowskie Rosz Haszana, którym brałam udział w dwa tysiące osiemnastym roku, więc znajdziemy się w dalekim Humaniu. Też ciekawostką będzie prześledzenie polskich śladów w Kijowie, tych mniej znanych, jak również myślę, że ciekawym będzie dla czytelnika odwiedzenie zupełnie nieznanego u nas Charkowa i ziemi charkowskiej pełnej ciekawych miejsc, ciekawych opowieści. Gdzieniegdzie zachowały się jeszcze tam pałace należące do polskich magnatów. Znalazły się tam też ciekawe miejsca, które odwiedzimy, miejsca związane z historią i Ukrainy, i miejsca nierozerwalnie związane z naszą historią. I jednym z takich miejsc jest oczywiście niewątpliwie leżący dzisiaj w strefie przygranicznej Donbasu Starobielsk. Zapraszam Państwa serdecznie do lektury. Katarzyna Węglicka.